Cofnijmy się w przeszłość o sto dwadzieścia dwa lata. Jest ostatni rok dziewiętnastego wieku. Na południu dzisiejszej Polski, a wówczas na terenie zaboru austro-węgierskiego w Galicji Zachodniej, położona jest niewielka miejscowość Sękowa, licząca wówczas ponad sto numerów gospodarstw. Znana jest również od ponad pięćdziesięciu lat z pierwszych kopanek i z wydobycia ropy naftowej. To tu dziesiątego października tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku pod numerem domu dziewięćdziesiąt dziewięć przychodzi na świat nasz bohater Filip Markowicz. Codzienność młodego chłopca upływa w biedzie, a każdy dzień wypełniony był ciężką pracą na roli. Matka Maria małego siedmioletniego Filipka zapisuje do szkoły ludowej, dwuklasowej mieszanej w Sękowej, gdzie kierownikiem szkoły jest Stanisław Dobrowolski, a po przejściu na emeryturę Władysław Augustyn. Filip szkołę ludową kończy w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku z wynikiem bardzo dobrym. W połowie tysiąc dziewięćset czternastego roku wybucha Wielka Wojna, zwana później jako Pierwsza Wojna Światowa. Władysław Augustyn pisze list do senatora Władysława Długosza z datą dwudziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset piętnastego roku. A oto fragment. Jutro zaś, według informacji zaczerpniętej u pana komisarza tutejszego starostwa, zostaną odprowadzeni do pobliskiej wsi Cietrzewiny, to jest osiem kilometrów od Nowego Sącza, i tam będą porozmieszczani między miejscową ludnością. Sękową opuściła także rodzina piętnastoletniego Filipa Markowicza. Do jednej z większych bitew dochodzi pod Gorlicami. Walki pozycyjne pod Gorlicami trwały prawie pół roku, ale decydujące starcie rozpoczął niespodziewany atak wojsk niemieckich i austro-węgierskich drugiego maja tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Został przerwany front rosyjski.
Bitwa ta jest określana także jako Małe Verdun. Bitwa pod Verdun odbyła się później od bitwy pod Gorlicami i zakończyła się właściwie klęską państw centralnych. Zaś bitwa pod Gorlicami zwycięstwem armii niemieckiej i austro-węgierskiej. Bitwa gorlicka była przełomowym wydarzeniem na froncie austro-rosyjskim i złamała w znacznej mierze rosyjską inicjatywę zaczepną. Armia carska nigdy już nie zagroziła centrum monarchii austro-węgierskiej i nigdy nie zbliżyła się nawet do terenów Beskidu Niskiego. W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku Filip Markowicz jako młodzieniec zostaje rekrutem armii austro-węgierskiej i po krótkim przeszkoleniu zostaje wysłany na front włoski. Jesienią tego roku przechodzi chrzest bojowy w bitwie pod Caporetto, dzisiejsza Słowenia. Ofensywa się powiodła, a Włosi zostali odrzuceni.
Po tej bitwie Filip Markowicz otrzymuje awans na starszego kanoniera, gdyż służył w artylerii. Wojska niemieckie i austro-węgierskie zostały wycofane na front zachodni. Włosi stoczyli zwycięską dla siebie bitwę nad Piławą, zakończona dwudziestego trzeciego czerwca osiemnastego roku. Stanowiła symbol agonii monarchii austro-węgierskiej, wykazała jej słabość militarną i wewnętrzną. Była to ostatnia bitwa Filipa Markowicza. Po dwóch latach wojny szczęśliwie wraca do domu, do rodziny w Sękowej. Filip Markowicz długo miejsca nie zagrzał w domu rodzinnym. Jako ochotnik wstępuje w szeregi Wojska Polskiego do nowo formowanego piętnastego Pułku Piechoty Ziemi Bocheńskiej. Jest w pierwszym batalionie majora Józefa Wolfa. W marcu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku starszy szeregowy Filip Markowicz bierze udział w wojnie polsko-ukraińskiej. Pomaszerował na odsiecz Lwowa. Zostaje ranny. dziewiętnastego marca otrzymuje odznakę pamiątkową Orlęta i dyplom następującej treści. Za działalność i wierną służbę ojczyźnie ku pamięci przebytych bojów w obronie Lwowa i Kresów Wschodnich w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście odznakę honorową Orlęta nadaje dowódca Armii Wschód generał Tadeusz Rozwadowski. Następnie batalion bierze udział w walkach pod Sądową Wisznią, Drohobyczem, Schodnicą i dotarł do Synowódzka. W maju tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku wyzwala Przemyślany, które były od pierwszego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku pod administracją Zachodnio-Ukraińskiej Republiki Ludowej. Od maja tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku są pod tymczasową administracją Polski, odnotowano w książeczce wojskowej Filipa Markowicza. W czerwcu przeszedł do natarcia i zdobył Olesko i Podhorce. W ciągu kilku najbliższych tygodni siły ukraińskie zostały zepchnięte do defensywy. Na przełomie lipca i sierpnia cała Galicja znalazła się pod panowaniem polskim. Przegrana spowodowała upadek nadziei ukraińskich na stworzenie własnego państwa. We wrześniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku podpisano rozejm.
Od stycznia tego roku trwają także walki z bolszewikami. Cały pułk naszego bohatera stacjonuje w Okoliczach. Dochodzi do następnych bitew z bolszewikami. W marcu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku pierwszy batalion walczy o Słobodę Jakimowską. I po tych zaciętych walkach zepchnięto nieprzyjaciela do Berezyny. W niedługim czasie rusza polska ofensywa na Kijów. Pierwszy batalion bronił Łojowa, rozbijając stacjonujący tam oddział kawalerii wroga. W drugiej połowie tysiąc dziewięćset dwudziestego roku walczył we Włodawie, następnie wyzwolił Pułtusk, Białowieżę i Olszak. Wkrótce dochodzi do największej bitwy z bolszewikami. Po odparciu kontrataków piętnasty Pułk Piechoty nacierał i opanował Stepankowice. Walczy dalej z bolszewikami, wyzwala Hrebenne, a następnie Dubno i wyrusza przez Łuck do Kowna. piętnasty Pułk Piechoty w dwuletniej wojnie z wrogami Polski spotkał się z wysokim uznaniem naczelnego wodza marszałka Polski Józefa Piłsudskiego. Pułk otrzymał najwyższe odznaczenie wojskowe Virtuti Militari piątej klasy, a dzień piątego września zatwierdzono jako datę święta pułkowego w rocznicę boju stoczonego w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku pod Stepankowicami. W dniach od dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku pułk przybył na stały postój do Dęblina. Filip Markowicz za udział w wojnie z Ukraińcami i bolszewikami otrzymał Krzyż Niepodległości. Starszy szeregowy Filip Markowicz po prawie trzech latach wojen polsko-ukraińskich i bolszewickich wraca do rodzinnego domu w Sękowej. Jest wrzesień tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku.
Mój dziadek wraca po prawie czteroletnim okresie wojen do domu rodzinnego w Sękowej we wrześniu dwudziestego pierwszego roku po przebytym froncie włoskim, wojnie polsko-ukraińskiej, polsko-bolszewickiej. Później podejmuje pracę w kopalni nafty w Sękowej. Po dwóch latach w kwietniu do dziesiątego, od ósmego kwietnia do dziesiątego maja jest na szkole podoficerskiej piętnastego Pułku Piechoty w Dęblinie. siedemnastego czerwca dwudziestego piątego roku zostaje mianowany kapralem rezerwy. Zakłada rodzinę z Anną Z domu Tumidańskich, córka Jana i Marii Tumidańskich, w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku rodzi się ich pierwszy syn Fryderyk. W tym samym roku rodzice mojej babci Anny wyjeżdżają do, do Ameryki, a dziadek podejmuje decyzję poszukiwania lepszej pracy i w latach dwudziestym ósmym roku wyjeżdża do, do Francji i tam zamieszkuje w Paryżu i pracuje przy budowie tuneli. W czerwcu trzydziestego roku przyjeżdża do niego żona, czyli moja babcia. Babcia wtedy z wujkiem Fryderykiem, to już jako pięcioletni chłopak, który tam uczęszcza do szkoły. dwudziestego ósmego listopada trzydziestego pierwszego roku moja babcia Anna urodziła drugie dziecko, syna Tadeusza, czyli mojego, mojego tatę. W tym czasie wujek, brat taty, Fryderyk, chodzi do szkoły i chodzi do trzydziestym trzecim roku. Dziadek, który pracował tam, w, jak już wspomniałem, przy budowie tuneli, został przywalony, gdzieś zasypany tam na tym i to spowodowało po prostu decyzję o powrocie do, do Polski ze względu na to, że sam pracował, dwójka dzieci na utrzymaniu i moja babcia, także nie, nie był, nie był w stanie podjąć tam jakiejś innej pracy ze względu na tą uszkodzoną nogę, którą miał dość tam mocno zmiażdżoną, i w trzydziestym trzecim roku opuszczają Francję i przybywają tutaj do domu rodzinnego w Sękowej i później tutaj zamieszkują. Urodziła się jeszcze córka, moja ciotka Irena, która przyszła na świat w trzydziestym szóstym roku. Pierwszego września trzydziestego dziewiątego roku rozpętała się druga wojna światowa. Największa wojna w historii, trwająca do maja czterdziestego piątego roku. Dla mojego dziadka jest to już czwarta wojna. W wieku czterdziestu lat zostaje zmobilizowany do Gorlickiego Batalionu Obrony Narodowej. Druga kompania, dowódcą jest porucznik Jan Pabis, mieszkający w Kobylance. Batalion rozpoczął wojnę w składzie dru-, drugiej Brygady Górskiej na całej południowej granicy Polski.
I tutaj toczą się krwawe walki. pierwszego września batalion zamyka drogę na Gorlice w rejonie Gładyszowa. piątego września odparł pod Hańczową i Gładyszowem niemieckie i pojazdy niemieckie i słowackie. Przed świtem siódmego września batalion wycofał się z Gładyszowa, następnie górskimi szlakami w rejonie Folusza, a potem w rejonie Krościenka Wyżnego koło Krosna, gdzie został rozbity. Resztki batalionu wycofały się o świcie dziewiątego września na Sanok i Brzozów. Machina niemieckiej potęgi nieubłagalnie łamie opór słabo uzbrojonej armii polskiej. Jedynie Polacy duchem przewyższają Niemców. Niestety to za mało, aby powstrzymać wrogie czołgi, działa, samoloty czy też zmotoryzowaną piechotę. Jakby tego było mało, do Polski siedemnastego września wkraczają wojska sowieckie. Wielu żołnierzy przedostaje się wtedy na Węgry, a potem do Francji, by tam tworzyć nowe oddziały i między innymi tam właśnie dziadek mój trafił w taką zasadzkę, że nie wiedzieli, w którym miejscu są, kto do nich strzela, z której strony. Dopiero później po, po paru dniach zrozumieli, że to jednak Sowieci i te oddziały po prostu się po, porozmieszczały. Niektórzy na terenie Węgier zostali internowani i osadzeni w obozach. No i dziadek tam mój przebywał w części Węgier, Węgier w Lo... Labiatan. I tam przebywał do końca wojny. Wraca dwudziestego siódmego maja czterdziestego piątego roku i wraca na komunię swojej córki Ireny. Później po tym czasie zajmuje się gospodarstwem, zakłada przydomowy sad, pasiekę, jak to na wsi. A pod koniec lat pięćdziesiątych z synem zaczynają, synami zaczyna budować nowy, nowy dom, w którym no, znacznie pomogła y, rodzina, teściowie, czyli moi pradziadkowie, którzy wyjechali w latach, jak nie wspominałem, dwudziestym piątym do, do Ameryki, tam, tam zmarli. Po wybudowaniu nowego domu dziadek z moim tatą prowadzą gospodarstwo rolne, ale na skutek przebytych wojen podupada na zdrowiu, coraz bardziej zaczyna chorować i dziesiątego kwietnia osiemdziesiątego siódmego roku, mając osiemdziesiąt osiem lat, umiera i zostaje pochowany na cmentarzu parafialnym w Sękowej.
Żegnaj, wielki człowieku, odpoczywaj zasłużenie po trudnym i wspaniałym życiu. Cześć jego pamięci.